Cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Prezentacja zakupu od mojego widza. Co kupiłem i dlaczego? 10 monet, 5 groszy, rocznik 1993 oraz piękny radar banknotu 20 zł z Bolesławem Chrobrym. Ile za niego dałem i ile dałem za monety i już mówię, słuchajcie. Dlaczego zbieram monety 5 groszy 1993 roku? Uważam, że ta rzadka moneta będzie kiedyś w cenie. Ten rzadki rocznik o nakładzie 20 280 000 sztuk zachował się w dość małej ilości. Sami sprawdźcie i spróbujcie wyłowić go z obiegu. Już ten temat był wielokrotnie przerabiany. Bardzo ciężko ją znaleźć. Niektórzy do dzisiaj po kilku latach nie trafili ani jednej sztuki. Ja kupiłem je od mojego widza w ilości 10 sztuk po 5 zł za sztukę. Teraz możecie napisać w komentarzu, że to nie ma sensu, że to i tak nie będzie nic warte w tym stanie. Słuchajcie, to jest moje kolekcjonerstwo i ja sobie zbieram takie monety, a nie inne. I to jest tylko i wyłącznie moja sprawa. Czy to się komuś podoba, czy nie podoba, ja sobie dalej będę zbierał. No i na koniec, słuchajcie, banknot radar serii AO. I słuchajcie, nie mylić tutaj, bo wielu ludzi myli, ja się nie dziwię, bo to wygląda jak zero, ale to jest seria AO, Adam, Olga, jakby to tak powiedzieć po służbowemu, oraz cyfry 9035309, co daje piękny radar emisji 15 września 16 roku, banknot 20 zł. No niektórzy mówią, że to jest Asterix, nawet trochę przypomina. No, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, co to jest radar, no to czytany od początku i od końca daje tą samą cyfrę, potocznie zwany również palindromem. W przyszłości pokażę Wam, jakie inne rzeczy, przedmioty z PRL-u zakupiłem od moich widzów. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego. Zapraszam na wcześniejsze filmy. Hej! A za banknot zapłaciłem 40 zł.